Miłość i moc, miłość i moc. Dziś będzie o uroku osobistym, czyli o indywidualnym pięknie każdego człowieka. Również oczywiście o Twoim. Dla bardzo wielu osób uroda jest wręcz substytutem mocy osobistej. Jeżeli czują się danego dnia bądź na danym etapie życia w sposób atrakcyjny, oczywiście pozwalają sobie na bardziej fantazyjne reakcje, wchodzą w bardziej odważne plany. I wszystko to jest naturalne, wpisane w ludzki genom, ale co jeżeli powiem Ci, bo powiem Ci na pewno, że masz na to wpływ. Masz stuprocentowy wpływ na poziom swojego piękna, na to, jak manifestuje się Twoja zewnętrzność, na to, jak będą Cię postrzegać inni. I ten wpływ to wpływ naturalny. On w żaden sposób nie zawiera manipulacji, bo nie musi. Jest oparty na prostej zasadzie, że jeżeli zawierasz coś pięknego, robisz coś pięknego, no to dokładnie takie wartości poprzez Ciebie przeświecają. Są widziane wszędzie tam, gdzie jesteś Ty. Bardzo ważne, że w dzisiejszych czasach mamy pewnego rodzaju kryzys postrzegania piękna. Po wiekach, które wręcz wyśrubowały standardy do niemożliwości, które zestresowały bardzo wiele pokoleń, przyszła moda na to, żeby wręcz zaniedbywać swój wygląd, swoje zdrowie, swoją higienę nawet niekiedy. I w żaden sposób nie jest to zgodne z ewolucją światła w człowieku, ani nie jest to w żaden sposób fajne czy też wyzwolone. Jest to pochwała lenistwa, nic innego. Niemniej jednak ludzie bardzo często podchwytują to, bo wydaje im się, że to adaptacja. A następnie no, wydaje im się, że to pogodzenie się z czasem, pogodzenie się z losem, ale czas jest zawsze teraz. Tak samo dla Ciebie, jak i dla Twojej skóry, jak i dla Twojego organizmu, jak i oczywiście dla Twojego i dla mojego zdrowia na ziemi. Czas jest zawsze bieżący. I jeżeli Ty masz tradycję, zwyczaj, by spędzać czas w rodzaju, no powiedzmy czasu, który nazwiemy pięknem, czy tworzysz piękno, czy dbasz o swoją urodę, czy to Ty chodzisz po mieście jak dzieło sztuki, tak naprawdę robiąc to, co graficiarze robili od wieków i nazwano to nielegalnym, czyli za własne pieniądze upiększając miasto, Bo to Ty kupujesz te kreacje, to Ty robisz te make-upy, to Ty farbujesz swoje włosy, to Ty starasz się w jakiś sposób, tu mówię głównie do kobiet, ale nie tylko, no, być w tej najlepszej możliwej wizualnej formie siebie według siebie. I oczywiście każdy człowiek postrzega Cię inaczej. Nie masz y, takiego jeden do jednego wpływu na ludzką percepcję, ale masz wpływ na to, co w tobie, z tego co zawierasz, jest bardziej widoczne. I teraz uwaga, piękno to jest potęga. Słyszeliście o Kleopatrze, słyszeliście o karierze supermodelek, choć oczywiście nie komentuję, którędy ją przeważnie zrobiły, ale wiecie, że człowiek jako istota seksualna zwraca uwagę na potencjalnych partnerów i partnerki i ewentualne geny przyszłych pokoleń pod kątem właśnie również urody. Uroda umożliwia w życiu wiele rzeczy. Prosty przykład. Jeżeli bylibyście przedszkolanką i mielibyście pod opieką siedemnastkę dzieci i czternaście spośród tych dzieci, no wiadomo, słodkie, piękne dzieciątka z wielkimi oczami, ale kilka, kilkoro z tych dzieci no, wyglądają jak potomstwo hmm, Ice Cube'a, który jest wiecznie wściekły w tym momencie, no i na przykład no nie wiem, kogoś wyjątkowo irytującego. Taka twarz, która jest odzwierciedleniem genów. I do takiego dziecka już nie pyta się nauczyciel czy też opiekun, jak ci minął dzień, tylko pyta się, czy masz jakiś problem. Gdy dziecko słyszy to od początku życia, zaczyna ten problem mieć. Uwaga, uroda jest na tyle ważna, że interwencje chirurgiczne w urodę to jedne z najpopularniejszych operacji na żądanie, z własnej woli, które są przeprowadzane na świecie. Ludzie ryzykują bardzo często utratę życia i zdrowia. No, w ten sposób na przykład zmarła matka Kanye Westa, Donda, ponieważ operacje plastyczne również ich uzależniają. I teraz zobaczcie, to takie twarde, trzeciogęstościowe radzenie sobie z mankamentami urody. Takie, które wymagają skalpela, interwencji chirurgicznej, to właściwie nie licuje już z czasami, w które idziemy. W nowych czasach świata wiemy już, że możemy kształtować swoją urodę, po prostu pamiętając o tym, że to jest też coś, nad czym się pracuje.
Widzicie, kiedy człowiek się starzeje, naturalny proces wedle tego, co wiemy z Ziemi do tej pory, no to wiadomo jest, że traci wodę w swoich komórkach, wiadomo, że traci sprężystość, traci kolagen i generalnie rzecz biorąc wiele w tym straty. Gdyby ten człowiek umiał się uzupełniać z tą samą mocą, bądź też otrzymywałby sam od siebie zasilenie dla pierwiastków, które jego i ją budują, no oczywiście nie byłoby potrzeby odchodzenia z tej ziemi i z ludzkich ciał, bo byłyby one niezniszczone, byłyby one zawsze w procesie rewitalizacji. I coś takiego, dokładnie taki mechanizm my jako ludzie mamy wbudowany w siebie, ale on został na właściwie tysiąclecia zablokowany. W tym czasie świata jest um, tendencja do myślenia, że to się przebudzi. Budzą się różne wartości, budzą się talenty, świat budzi się artystami, rodzi się na nowo artystami, pionierami, którzy zobaczyli coś jako pierwsi w tych sferach, w których przebywają, na wysokościach, na których latają, już coś tam słychać, więc w swoim stylu przekazali ludziom, czy to przez malarstwo, czy przez muzykę, czy jakąkolwiek inną gałąź twórczości, no po prostu ta zmiana została przekazana, zmanifestowana i właśnie za pośrednictwem artystów, dzięki artystom, my bardzo często te update'y mamy po prostu. Społeczeństwo ma swoich proroków, każda generacja ma swoje głosy, pokolenia tak zwane i w naszym pokoleniu raperzy mają sporo do powiedzenia. No i nawet rozciągnęłam pojęcie pokolenia na ostatnie pięćdziesiąt lat. To nieco więcej niż w Biblii, tam pokolenie wynosiło czterdzieści, ale w tym roku świętujemy pięćdziesięciolecie hip-hopu. To jest jedna z takich mocniejszych, potężniejszych rzeczy, która się wydarza w wpływach kulturalno, powiedzmy, związanych z talentem. Natomiast jeśli chodzi o piękno, to tutaj również jest pewien kryzys. W tym roku bardzo wiele osób powstrzymało się z wydawaniem płyt, ze względu na to, że mimo tego, że te płyty są gotowe, i nie mówię tylko o jednej osobie, przeważnie tak, ale w tym momencie akurat nie, to te osoby podjęły decyzję, by nie pomnażać w świecie już treści, które dotyczą przeszłości, tylko że jest na nas obowiązek budowania czegoś do przodu, pokazania nowych konceptów, Jest to bardzo ważna odpowiedzialność pioniera. Gdybyś miał megafon, przez który raz na rok, raz na jakiś czas możesz powiedzieć coś, a nawet całkiem sporo wiadomości i usłyszy cię cały świat, to co by to było? Oni stanęli przed tą odpowiedzią, no i wszyscy, jak jeden mąż, zdecydowali się pomnażać piękno. I każdy to postrzega inaczej, także zobaczymy oczywiście, co z tego wyjdzie. Natomiast jest to tendencja, jest to kierunek. Tak jak ludzie jeszcze do niedawna hołdowali takiej brutalnej brzydocie, temu, by coś było prawdziwe, ale wcale niekoniecznie musi być wysokiej jakości, czy też wcale niekoniecznie musi się starać, tak teraz zaczyna nam zależeć na tej perfekcji. Tak jakbyśmy zrozumieli, że to najbardziej właściwa, potężna informacja przepisuje wodę, wpisuje wzory we wszystko, co dzieje się we wszechświecie, w każdego człowieka. Piękno jest taką drogą, bo każdy potrzebuje być w pięknie. A dokładniej, by dusza mogła odrodzić się w nowym czasie świata, potrzebuje generować piękno. Potrzebuje nie tyle być w uzależnieniu od zewnętrznych masaży, kremów, terapii, co być źródłem tego i właściwie być źródłem też sposobów dla innych. Chodzi o to, by wspomagać wzrost piękna nie tylko u siebie. By wiedzieć, że piękno świata ma też wymiar kolektywny. Twoje osobiste piękno to również taki obszar, generalnie Twoja uroda, gdzie Ty masz stuprocentowy wpływ na to, co zostanie zobaczone w społeczeństwie. Ty możesz zadecydować, czy ludzie będą postrzegali Ciebie jako poważnego człowieka, czy jako profesjonalnego heheszkowicza. To Ty masz dokładnie te klucze w swoich dłoniach. Ta metamorfoza może się odbyć podczas jednej sesji zdjęciowej, jednego wideo, ale to Ty decydujesz. Ludzie bardzo często zaniedbują ten dokładnie aspekt siebie, aspekt wizualny. Mówią, żeby nie oceniać książki po okładce. Tymczasem to wszystko, co robi nasza podświadomość. My czytamy to, jaką mimikę na przykład ma zazwyczaj dana osoba. Czy ta twarz jest przyzwyczajona do uśmiechu, czy raczej do jakiegoś grymasu nienawiści. Zanim poznamy człowieka, to nasze pole morficzne, nasze pole informacyjne już się przesiąknęło z tą osobą i już wiemy, już czujemy, co to mniej więcej za energia, jaka atmosfera się z tym wiąże, co to może spowodować takie połączenie.
I kiedy podchodzimy pięknem, wszyscy są na tak. Piękno to jest teraz ten klucz, który będzie otwierał wszystkie drzwi. Kiedy podchodzimy do życia, do działania, do nawet swojego własnego domu poprzez optymalizację w stronę piękna, wówczas z całą pewnością wszechświat będzie nam sprzyjał. To jest kierunek, który jest teraz bardzo, bardzo promowany, nie tylko w gwiazdach i nie jest to sezonowe. W nowym czasie świata potrzebujemy zauważyć, że piękno to rzecz wewnętrzna, że tak jak próbowali nam wyjaśnić wcześniej twórcy reklam, ale trochę krzywo poszło, ta unikatowość jest naszą bardzo, bardzo wspaniałą częstotliwością. Jest czymś, co nas wyróżnia. Jest nie tyle naszą bronią, co naszym instrumentem do działania w świecie, naszym narzędziem. Potrzebujemy zestroić się z unikatowością siebie, dowiedzieć się, jak wesprzeć siebie w swoich najbardziej swoich cechach. Piękno to dla wielu ludzi przeszłości jakiś standard. To jakaś waga, jakiś wzrost. Zwróćcie uwagę na wszystkie wybory Miss. Te dziewczyny wyglądają, jakby były zrobione w jednej fabryce. I to przedwczoraj, bo bardzo często na ich twarzach nie widać życia, natomiast widać wiele interwencji chirurgicznych. I generalnie rzecz biorąc, ten standard właściwie odchodzi w zapomnienie teraz, na naszych oczach. To, co rezało głowę dziewczynom w naszym dzieciństwie, no w tej chwili nie będzie miało nad człowiekiem żadnej mocy. Dlatego, że każdy rozkoduje w sobie, że to piękno osobiste to jest właśnie ten klucz. To jest właśnie to, co cię połączy z ludźmi, którzy cię naprawdę wesprą. I to jest właśnie to, co cię zestroi z tą wibracją, z którą naprawdę masz być w połączeniu. To jest ten klucz, który cię zaprowadzi za każde drzwi i jeszcze mało tego, otworzy ci je. I teraz uwaga, wcześniej piękno było zbrutalizowane. Właściwie y, bardzo służyło seksualności. Y, świat starał się wszystko spieniężać, robić użytecznym. Teraz y, wystarczy po prostu obserwacja, wystarczy być. Nowy standard świata nie nakazuje wymiany wszystkiego na pieniądze. Piękno nie jest tutaj po to, by być twoim zasobem, by ci na przykład lepiej w pracy poszło, prawda? Piękno jest po to, a może nie po to, dlatego, że możesz je tworzyć, możesz być tym, który to piękno zawierasz. Możesz być po prostu jak no, ludzki silnik, który emitujesz piękno, jak czakram, który właśnie tą wibracją właśnie tą doskonałą, wyjątkową, bardzo cudowną energią obdarzasz innych. Jeżeli to masz, jeżeli jesteś tego źródłem, to oczywiste, że to z ciebie wypływa. I teraz uwaga, każdy z nas ma swoje osobiste motywatory do piękna. Dla kogoś to jest ukochana osoba, dla kogoś, kto myśli przeszłością i zemstą, to może być nawet zemsta na byłym czy na byłej. Dla jeszcze innych to może być po prostu wewnętrzna ciekawość, jak bardzo wspaniałą formę może dana osoba osiągnąć. Ale niezależnie od tego, co tobą powoduje, pamiętaj, że twój dzień ma tylko dwadzieścia cztery godziny i jeżeli ty spędzisz sobą, swoim ciałem, swoją twarzą, swoją emocją, swoimi uczuciami ten czas, jakieś godziny tego dnia w tworzeniu piękna, w byciu pięknym, w pięknych uczuciach, to tego samego czasu, logiczne, nie wydasz na głupoty. Tego samego czasu nie wydasz na nienawiść, na brzydkie zachowania, na coś, co cię wybrudzi. Piękno jest jak muzyka klasyczna, która toczy się do przodu i chcesz, żeby się toczyła. Nie potrafisz być może jej przewidzieć, ale jesteś w zaufaniu, że cokolwiek wydarzy się do przodu, będzie właściwe, naturalne, piękne. Tak należy na to spojrzeć. Teraz wkraczamy w taki czas życia, świata, siebie. Jak wspomniałam, nie jest to sezonowe, to już zostanie, gdzie zwrócimy uwagę na poprawę i optymalizację własnego piękna. Nawet jeżeli ktoś się poddał, jeżeli ktoś stwierdził, że nie leczy swoich dolegliwości albo też nie interesuje się chodzeniem do kosmetyczki, to w tej chwili może się okazać, że prosty internet i lifehacki, które tam są, pomogą tej osobie odnaleźć z powrotem wiarę w swoje wyglądanie. I teraz uwaga, to też jest talent, tak jak sport, tak jak wyczucie muzyczne, umiejętność wyglądania, umiejętność wyrażenia swoją formą fizyczną siebie, to jest coś, na co ludzie pracują na przykład w toku rozwoju duchowego. Wówczas wszystko to, co jest wewnątrz, odzwierciedlone jest na zewnątrz. Oczywiście jest to piękne. I generalnie rzecz biorąc, w momencie, kiedy spędzasz czas w pięknie, staje się to Twoim nawykiem. Dlatego odnajdź swoje piękno. To jest zadanie na następny rok, na następne zawsze. Nie zaniedbuj tego. Jeżeli wiesz, że w czymś Ci brzydko, ale na przykład jest to dla Ciebie wygodne, no zastanów się, czy na pewno chcesz zawierać takie wyglądanie. Pamiętaj, że To Ty decydujesz, to Ty wybierasz i nikomu ani nie oddasz tej odpowiedzialności, ani też nikt jej za Ciebie nie weźmie, bo to Ty jesteś pierwszym, który postrzegasz siebie. Jeżeli chodzisz w kółko i powtarzasz o swojej grubości, o swojej tam cokolwiek ludzie narzekają. Tutaj ludzie naokoło mnie nie narzekają, bo wiedzą, że to się źle kończy. Ale, no bo w żabę mogę zamienić, wiadomo. Ale chodzi o to, że jeżeli jesteś w tworzeniu swojej urody, siebie, nie masz czasu na narzekanie. Kierunek, uwaga, epickość. Tego Ci żadna komisja nie oceni, tego Ci żadne jury punktami ani gwiazdkami nie podsumuje. Jeżeli Ty się czujesz najbardziej nasyconym roztworem siebie, najbardziej pełnym sobą siebie, czujesz się w inspiracji, czujesz się w mocy, po prostu w mocy osobistej, czujesz się w kompletności, w zupełności siebie, wtedy również i Twoje piękno jest w pełnej swojej emanacji, bo moc jest też piękna. Pamiętajcie, to miłość uzupełnia nas w piękno i miłość to bycie pięknym ku drugiej osobie. To też ważne, dlatego nie zaniedbujcie swoich partnerów lub też partnerek, nawet jeżeli jest Wam już razem bardzo wygodnie i nosicie te same bokserki, to niech któryś z Was czasami użyje makijażu i polecam, żeby to była dziewczyna. Jednak jestem chyba bardzo konserwatywna. Niemniej jednak chodzi o to, żebyście wykazali jakieś staranie, żebyście dali to sobie. Niech Wam tego nie dam. Później będziecie, znaczy nie później, nawet już teraz, możecie zacząć narzekać, że Waszego piękna nie widać, no bo jak je y, chowacie, no to kto miałby je z Was wyciągnąć i niby jak. Pamiętajcie, że piękno jest jak dar. Gdy piękna osoba wchodzi do pomieszczenia, czy jest ona piękna słowem, czy piękna urodą, czy piękna ubiorem, czy zachowaniem, to całe pomieszczenie i cała sytuacja rośnie w piękno. Moc osobista polega na tym, moc osobista od strony Wenus, od strony poczucia własnej wartości, od strony manifestacji fizycznej, by właśnie zawsze być tą osobą, która to piękno wprowadza. I tego Tobie i sobie życzę. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Abracadabra.